Dzień dobry, dzień dobry. Kolejna schadzka Sochackich. No, prawie. Jesteśmy razem. Dzisiejszy cel Wysoka Kopa, czyli chyba piąty co do wielkości szczyt, albo szósty w koronie Gór Polski.
10.
Dziesiąty. Aha, okej, dziesiąty. No to dobrze wiedzieć. Ruszamy z Przełęczy Izerskiej. Tak to się nazywało? Na parking. Mamy 2 godzinki na Wysoką Kopę. Zrobimy sobie takie kółko. Myślę, że około 17 km.
Rozdroże Izerskie.
Rozdroże, właśnie. Nie potrafiłem tego zapamiętać. Rozdroże Izerskie. Zajdzie około 5 godzinek. 16,5, 17 km. I co? Zaczynamy! Aga, zagramy w teleturniej, ale nie odwracaj się. Dlaczego musimy zrobić kolejny postój? A. Damian jest głodny. B. Damiana boli kolano. Czy C. Damianowi rozwiązała się sznurówka.
Mogę dwie odpowiedzi?
Nie, tu jest tylko jedna. Wiem, że jest ciężko, ale tylko jedna jest prawidłowa.
Na pewno odrzucam B. Odstawiam A i C, ale C od razu byśmy zrobili postój, a powiedziałeś, że za chwilę to na pewno A.
<laughs> Okej.
Jak zwykle Tasiemiec przemówił.
Niepoprawna odpowiedź.
Uuu. No proszę.
Po raz trzeci. Zobaczymy, ile będzie do...
W ciągu ilu? 30 minut?
Okej, więc schadzka dalej w toku. Odbijamy troszkę z głównego szlaku, bo chcemy zobaczyć tą słynną, może nie słynną, kopalnię odkrywkową kwarcu. No powiem szczerze, myślałem, że będzie takie fajerwerki, że będzie to wyglądało tak spektakularnie.
A ja właśnie na odwrót. Spodziewałam się po prostu dziury w ziemi i niczego więcej.
No właśnie, ja spodziewałem się takiej dziury w ziemi, a to zaraz wam pokażemy, że no wygląda chyba słabo.
No bo dalej będzie. Wydaje mi się, że dalej będzie widać bardziej tą odkrywkę.
Okej. No to na razie jest słabo, ale zobaczymy.
Trust me!
Dobra, odwołuję to, co powiedziałem. Robi robotę. Ja lubię takie rzeczy. Naprawdę lubię.
To co, znajdujemy się już na żółtej, można powiedzieć, końcowej trasie, aż do parkingu, aż do samochodu. I koniec, jest po 15. Będziemy, mam nadzieję, lekko po 16 na miejscu. No i jeszcze mamy godzinkę rezerwy, tak myślę, żeby znaleźć pieczątkę.
No nie całą.
Niecałą.
Pół godziny będziemy.
Pół godziny, okej, no to jeszcze większe wyzwanie. No co, tak.
Możemy trochę przyspieszyć.
No ogólnie zaczęliśmy dzisiaj bardzo późno, bo zaczęliśmy chyba start o godzinie 11. Wyjechaliśmy z Wrocławia po 8, jeszcze się w ogóle wracaliśmy po książeczki, bo zapomnieliśmy książeczek. Także nie jest z samego rana jak to zwykle, a dzisiaj tak naprawdę stosunkowo późno jak na wyjście w górę. No ale słuchajcie, no już jest taka pora roku, że te dni są po prostu bardzo długie. Będą jeszcze dłuższe, na szczęście, więc można sobie na takie coś pozwolić.
No okej, 16:01, mamy parking. No powiem Wam szczerze, że ściorało nas konkretnie.
No.
Chyba 15 albo 13 km jeszcze to będziemy liczyć. No ale takie dystanse wcześniej robiliśmy na lajcie, można powiedzieć. Także ta przerwa z wiadomych powodów zrobiła robotę kondycyjną, ale odbijemy się. Także jeszcze wypad po książeczkę, też będzie misja i tak, po pieczątkę.
Było pieczone.
I koniec imprezy. Hej!
Yo!